Cześć, witajcie, z tej strony Natek i w tym filmie wam pokażę misję w BeamNG, które została, które zostały dodane w jednej z najnowszych aktualizacji. A więc, żeby zobaczyć wszystkie misje, to trzeba kliknąć na klawisz M. Się pokazuje mapa. Tutaj można wybierać między innymi misje, można jeździć autobusem i się można teleportować do innych miejsc na mapie. Ja w tym filmie zrobię kilka tych misji. A więc już zaznaczyłem chyba... Tak, zaznaczyłem sobie, sobie trasę. Znaczy, muszę jechać tutaj w lewo, muszę potem tutaj w prawo. Ciekawe, tak chyba nie powinno być. Dobra, to wchodzimy, włączamy to, jedziemy. No to spróbujmy, bardzo mnie ciekawi, jak to będzie działać. Już to testowałem na jednym z ostatnich live'ów, ale to nie szkodzi. Więc chodzi tutaj o to, żeby skoczyć jak najdalej. To zobaczymy, jak daleko dojadę. Myślę, ma spoiler, to myślę poleci dość równo. No to ile? E, już dwieście metrów mam. To, da-, to dalej jedzie. Ja nic nie robię, ja nic nie klikam. A to cały czas jedzie. O, już. Silnik zalany. Dobra, to dwieście sześćdziesiąt metrów dojechałem. To auto się zatrzyma w końcu. No dawaj auto. Dobra, zrobię to jeszcze raz. Tym razem mam nadzieję, że auto mi się zatrzyma, no bo chyba ta misja się skończy dopiero jak mi się auto zatrzyma. Skaczemy. Ciekawe, jak daleko dolecę tym razem. Mam nadzieję, że nie wpadnę do tej rzeki, bo to nie byłoby zbyt, zbyt fajne. Dobra, zatrzymałem się sto osiemdziesiąt sześć metrów. Sukces. A więc to jest fajne. Ale to chodźmy do, do następnej misji. To będę musiał tutaj przyjechać. Spróbujmy to przejść. To jedziemy. Mogę sobie wziąć inne auto, ale to nie szkodzi. Robotnik mi odpadł. Albo zderzak. No to skaczemy. Myślę, jakbym wziął takie... Jakbym wziął inne auto, to bym mogło dalej jechać po tym po lądowaniu. Ojej, w co ja tu wjechałem? W kamień. Mogę to zrobić lepiej. Okej, myślę, że to auto będzie trochę lepsze. Będzie, myślę, że będzie mogło dalej jechać po tym, jak wyląduje. W sumie jakbym tutaj samolotem poleciał. Będzie to trzeba przetestować. Dobra. A więc to auto jest naprawdę szybkie. No to skaczemy. Wow. Już sto metrów przeleciałem. dwieście metrów. W powietrzu przeleciałem. Dobra. To dwieście osiemdziesiąt dwa z dwustu osiemdziesięciu dwóch. Drugie miejsce. Fajnie.
To zobaczmy, jakie są jeszcze misje. Jest dużo różnych misji na różnych mapach, ale ja wszystkich nie przetestuję w tym odcinku, bo on trwał co najmniej godzinę. To na tej mapie w misjach chodzi o to, żeby parkować jak najlepiej. Więc myślę, że tutaj się mogę przelecieć, bo nie ma sensu, żebym jechał. A więc już tutaj jestem, to spróbujmy to przejść. Spróbujmy, muszę tutaj przejechać. Muszę zaparkować tutaj w tym miejscu najszybciej jak to możliwe. Okej. No, wspaniale, plus piętnaście punktów. Tak. To nawet jest fajne. Dobra, jedziemy, jedziemy. Wjeżdżamy tutaj. Cofaj, cofaj, cofaj. Tak. Dobrze, plus dziesięć punktów. Muszę tutaj na górę wjechać. Tak. No, dobra. Dobrze. To teraz muszę tutaj gdzieś pojechać. Ej, ja muszę tutaj naokoło pojechać, czy co? O nie! No co tu się mi stało? Dobra, zrestartuję się. Spró- spróbuję to zrobić jeszcze raz. Teraz nie mogę tutaj utknąć. Trzeba jechać szybko. No tak jakoś, to nie wiem, chyba muszę tutaj gdzieś naokoło pojechać. Albo coś, nie wiem. O, tutaj to jest. Nie. Ta, te strzałki to powinny być na drodze, a nie tak przez las. Ja, ja tamtędy przecież nie mogę jechać. dziewięćdziesiąt pięć ze stu dwudziestu punktów. To jest, e, myślę, bardzo fajne. To teraz chodźmy na następną mapę. A więc z tego co widzę, to tutaj, to tutaj są dostawy na tej mapie. Driftowanie jakieś. Tutaj jeszcze jest parkowanie, ale to parkowanie robiłem. To myślę, że zrobię to, czego nie robiłem jeszcze. To spróbujmy. Dostałem takie auto. Okej. Ja, ja w driftowaniu nigdy nie byłem jakiś strasznie dobry. I z tego co zauważyłem, to jak w ścianę wjadę, to, to mi się nie zaliczy drift. I to jest na czas. Właśnie zauważyłem, to, to mi zostało trochę więcej niż dwie minuty, to jak ja, ja tego auta za, za bardzo nie lubię.
No, a więc to jest bardzo trudne. Jeżeli umiecie driftować, to polecam wam spróbować. A więc można jeszcze tutaj robić dostawy, więc myślę, że zrobię tą dostawę, bo wygląda dość ciekawie. Tu jest pięć misji różnych. Dobra, to przejdźmy do tego, o tego. Zobaczę jeszcze tylko, jakie są inne. Ja robię tego. Dobra. A więc już się to chyba wczytało. Muszę dojechać tam. trzy, dwa, jeden, start. Idziemy. Dobra, tutaj jest pacjent w tym samochodzie, to trzeba jechać szybko. Czemu oni jechali środkiem ulicy? Tak się nie robi. Jak jedzie karetka, to trzeba zjechać na bok. Najlepiej. Ojeju, drzwi... Ojeju, drzwi się otwierają. No niestety, tam, na... tam nikogo nie ma. Z tego, co widzę, ale w tej grze nikogo nie ma, nigdy. Tutaj mi się otwierają jakieś klapy. Się zaczyna autostrada, to będę mógł jechać szybko. Ciekawe, jakie szybkie są karetki. Wow, prawie w to wjechałem. To było, na, to było naprawdę te blisko. No dobra, to nie szkodzi, to jedziemy. sto czterdzieści kilometrów na godzinę już jadę. Już yy, nie przyspiesza bardzo dużo. Może już niedługo dojadę do limitu. O, i tutaj jeszcze więcej klap mi się otwiera. To ile już? Dwie klapy z lewej strony, jedna klapa z prawej strony, plus jeszcze drzwi tylne. To chyba sto pięćdziesiąt cztery to maksymalna jest prędkość tej karetki. Ale, ale dobra, to... Nie, je, sto sześćdziesiąt jadę, ojej. To się tutaj syrenę włączyć, żeby oni zjeżdżali? Nie wiem, nie mam pojęcia. No to... Ale to nieważne, ważne jest, że jadę od nich szybciej. Ojej, nie, nie. Dobra, coś. Bo ja... O nie, znowu w to wjechałem. Już chyba... Już ta moja karetka nie skręca normalnie. Niestety. O nie. Tak? Perfekcyjnie <laughs> zakręciłem. Mogę jechać dalej. A ładnie to do, gdzie teraz? M- mam się cofnąć? Jak to? I się, się czasy mi tutaj... I mi się tutaj czasy zmniejszą. No co on? Wjeżdża w karetkę. Tak nie wolno. Pisze, że mi zostało trzydzieści sekund. Dobra, lepiej na wstecznym nie jechać. Dobra, ale gdzie ja tu miałem zjechać, jak... Tam chyba nigdzie zjazdu nie było. To jest bardzo ciekawe. A więc już się czas kończy. Tak, spróbuję jeszcze raz. Mam nadzieję, że teraz mi pójdzie trochę lepiej.
Zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam za oglądanie. Cześć!